Witam Was wszystkich. Dziś 35 tysięcy, ponad 35 tysięcy nowych wykrytych zakażeń. Pewno znacznie więcej chorych, którzy się nie przebadają, nie dostają skierowań. Rząd w panice. To, co widzimy od kilku dni w wykonaniu rządu, w wykonaniu premiera, w wykonaniu ministra zdrowia, hipokryzji. Przerażające, jak nie przygotowali Polski do trzeciej fali pandemii. Z jednej strony dzisiaj okazało się, że puścili te samoloty z osobami przyjeżdżającymi z Wielkiej Brytanii, dlatego, że bali się hejtu. Ludzie, którzy hejt mają za narzędzie polityczne, uważają, że pozwolili sobie na to, by ludzie chorowali, umierali, którzy nie chcieli podjąć się badania Polek i Polaków. Teraz mówią, że nie zrobili, bo bali się hejtu. A nie wiem, czy ten Karczewski TVP nie ogląda, czy on nie wie, co to jest naprawdę hejt. Tak, na pewno byłaby gdzieś jakaś krytyka, tylko oczekiwalibyśmy od nich rozsądku i odpowiedzialności, a nie tchórzostwa i chowania głowy w piasek. Wczoraj panika totalna w wykonaniu pana Morawieckiego w tak trudnej chwili. Tyle zachorowań, tyle ludzi ciężko przechodzi COVID-a, brak miejsc w szpitalach. Premier wyszedł i zaczął obrażać opozycję, prywatne szpitale, Unię Europejską. I w ogóle to my jesteśmy wszyscy winni, państwo, społeczeństwo obywatelskie, wszyscy, którzy po prostu w Polsce żyją, że rząd jest nieudolny. No niestety są nieudolni. Wprowadzili wczoraj różnego rodzaju restrykcje, obostrzenia. Znowu przedsiębiorcy dowiadują się, że będą zamykani z dnia na dzień. Rodzice dowiadują się, że od poniedziałku nie mają przedszkola, więc muszą teraz to pójść powiedzieć jakoś swojemu pracodawcy. Nie wszędzie to jest tak łatwo. Przypominam, restaurację zamknięto w październiku na 2 tygodnie. 5 miesięcy nieczynne są już restauracje. Naprawdę fryzjerki, kosmetyczki, branża beauty mają uwierzyć, że za 2 tygodnie wszystko będzie normalnie, patrząc na zachorowania, a pomocy niestety znikąd. No a potem wychodzi pan minister Czarnek i twierdzi, że dzieci w kwietniu wrócą do szkoły. Czy tak trudno jest, mając roczne już doświadczenie z pandemią, przygotować ludzi na to, co będzie się działo, przygotować biznes, przygotować szpitale, ale przecież to nie o to im chodzi. Jest jedna, jedyna branża, z którą skonsultowali. I jedna, jedyna branża, której nie zamykają. Dziwnym trafem jest to Kościół katolicki, są to biskupi. Premier spotkał się z biskupami i powiedział, że kościoły mogą być czynne w pewnych restrykcjach. Nikt nie będzie sprawdzał, czy ile osób jest w kościołach, tym zajmą się sami księża. Takiego zaufania rząd nie ma do przedsiębiorców, do właścicieli kin, teatrów, basenów, restauracji. Tam kontrolę. Jak nie przestrzegają, to mandat. Niesamowicie to oburza. Oburza obłuda, hipokryzja, oburza nieudacznictwo, ale przede wszystkim nierówne traktowanie.
Kochani, zbliżają się święta. Wiele osób będzie chciało pewno spędzić jakoś spotykając się albo chociaż rozmawiając z najbliższymi. Proszę, uważajcie na siebie. Jeśli nie musicie, nie spotykajcie się. Po prostu dbajcie o swoje zdrowie i zdrowie swoich najbliższych. Jest za chwileczkę szansa, więcej osób będzie zaszczepionych. Trzymajcie się zdrowo i ciepło. Noście maski. Pilnujcie się. Dbajcie o dystans społeczny i nie dawajcie się tym bzdurom, nie dawajmy się podzielić. Dziękujmy lekarzom, którzy ciężko pracują, dziękujmy <laughs> nauczycielom, którzy ciężko pracują i zajmują się dzieciakami i patrzmy na ręce rządzącym, bo przekręty, jakie robią, są niewyobrażalne przy okazji tej pandemii. Obajtek, Szumowski, te maseczki, respiratory, wszystko to rozliczeń. A na razie dystans, maseczki i wesołych świąt. Wszystkiego dobrego.